No.
Cześć, siemanko w dzisiejszym odcinku.
Hej, Karpik.
Dzień dobry.
Coś dzisiaj jest?
Nie pytasz?
To nie wiem. Masz duże czoło.
Mam mydło. Mam duże czoło?
No trochę. Znaczy, na pewno i tak. A w ogóle dzięki za te czarne kwiaty odfarbowałem sobie włosy.
A widerowe? No masz. Mam nadzieję, że się przydadzą.
No, przydały się. Czekaj, czekaj. Wiem, pamiętam. Chodź, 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 chodź.
Ła.
Dzisiaj Lisek ma urodziny.
Dajmy mu mydło.
Bo wczoraj mi tam, znaczy wczoraj, no ostatnio mi tam...
Patrz. Patrz, tu masz blok mydła.
<laughs>
<laughs> Kto ci dał? Kto ci dał?
Nie, no bo <laughs> patrz. Patrz. Zobacz, jak się ten blok nazywa.
<laughs>
To tak, to czekaj. To ty mu dasz ten blok mydła, trzymaj.
O.
A i pójdziemy też po tego smoka, co ostatnio mu szukałem.
Jakiego smoka? Po co mu smok?
No bo on chciał smoka. Dobra, to chodź. I 100 lat śpiewamy.
Okej.
Hej, Lisku. 100 lat,
To już
Elo.
100 lat, tak.
macie.
Dobrego Bożego Narodzenia.
Łeb! Co ty go bijesz?
Au. Pierniku.
Spaghetti.
No bo w ogóle, bo ty masz coś tam, coś tam, masz mydło.
<laughs> Macie jeszcze to.
Się nie myjesz.
O.
No bo ty ten w ogóle się nie myjesz, masz mydełko.
Dzięki, dzięki.
Pompon pod włosy. Rexona.
No się przyda. Jaki chodź, w końcu się umyjesz. Masz to mydło? <laughs> No, ej, gdzie jest moje mydło?
Mydełko Rexona.
Daj mydło.
A, no i dzisiaj lecimy ci po smoka.
Nice. Dobra, a teraz Jaki?
<laughs> Tyle? Taka reakcja? Nice po prostu?
Znaczy fajnie, bardzo, dziękuję bardzo.
O, no i fajnie.
Jaki, a teraz czas na mycie się, chodź.
Masz cebulę.
Idziemy do rzeki, mam mydło.
Nie, ja już więcej nie biorę
Jeju.
Zmyjemy mu w końcu włosy.
od ciebie tych twoich cebul. Nie będę sobie farbować znowu włosów. No i weź, z okazji urodzin zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla Liska, tak? Tak, Lisku?
Tak, zróbcie to.
No. Łapka w górę i subik dla Liska, ponieważ lecimy po 500 do początku wakacji. Pamiętajcie, pamiętajcie, pamiętajcie. A może jak już to oglądacie, to jest 500 subskrypcji.
To już nie są.
No to napiszcie w komentarzu.
Znaczy, prawdopodobnie jak to będziecie oglądali, to będą moje urodziny faktycznie, więc...
<laughs> Trzymaj, bo ty kelpy podobno lubisz.
Ej, chcesz trochę torczów? Chcesz trochę torczów?
A no możesz trochę dać.
To zaraz ci dam trochę. Jaki, bo ty chciałeś ten torcze, nie?
No, to daj torcz.
Chodź, dam ci tutaj na górze. Ale trochę tylko.
No.
Tylko trochę.
Chłopaki, mam bardzo fajny pomysł. Co wy na to? Co wy na to? Podobał się mój pomysł?
Ty nie masz co robić w życiu?
Nie no, czemu? Trochę torczy. Bo masz jeszcze trochę tutaj. Tu. Mam nadzieję, że ci starczy.
No dobra, widzowie, no to w dzisiejszym odcinku idziemy właśnie po tego smoka dla Liska, żeby sobie wykluł i najpewniej wyklujemy go.
Tak.
Masz trochę torczy, Lisek.
Tak, i Lisek ostatnio eksperymentował i odkrył jakąś taką
Lisek, dam ci torczę.
Podpalę ich jedno.
paszę która przyspiesza wzrost smoków.
Masz.
I może dzisiaj...
Bo za dużo tych torczy już. Zostaw torczy.
I właśnie Lisek właśnie taką paszę odkrył i dzisiaj ją przetestujemy na jego smoku.
Dałem o 2 razy więcej. Smoku Liska?
Tak, na smoku Liska. A idę odłożyć te torcze. Tylko bo ten...
Dobrze, że nie na mnie.
Dlaczego nie na tobie? Znaczy, dlaczego nie dla psa? Przetestujemy.
Dobra, nie wiem. I w ogóle, kiedy to drzewo wyrosło?
Odłożyłeś moje torcze?
To?
No znaczy wiem, że dawno, ale skąd nam się tutaj wziął baobab?
Niedawno. Nie no, jego tutaj nie było. Chyba ktoś wsadził.
Mam drzwi.
Może tamten gościa uciekał.
Mam drzwi. Chce ktoś drzwi?
Bez kitu.
Nie, nie chcę déjà vu. Chodźcie.
Ale ja mówię drzwi.
Déjà vu. <laughs> Ale drzwi.
Będzie można to potem... Właśnie, chłopaki.
No.
Co wy na to, żebyśmy, wiecie, może... Bo wiem, że pracowaliśmy długo nad tym domem, ale dawajcie zrobimy sobie gdzieś jeszcze taki, wiecie, drugi dom. Żebyśmy mieli takie dwie nocy na razie czego.
No.
Co, bo jesteś za duży?
Nie, bo to duży.
Co? Bo twój... Cicho, tata śpi.
Dobra, chodźmy.
No dobra, to lecimy, to czekaj, to ja wsiądę na mojego smoka i złapię was jakoś tymi moimi znaczy nie moimi szponami,
I lis.
<laughs> Dlaczego nie?
szponami smoka. Dobra, chodź tutaj, Lisku.
Weź obcinaj paznokcie może.
Gdzie ty jesteś, Karpik? No to lecimy! Dobra, chłopaki, to już tutaj chyba... Dobra, tutaj was puszczam i ląduję. Dobra, jesteście?
A.
No.
Nie.
Jesteście, dobra.
Ej, Karpika, ty tak bez zbroi?
Tutaj, escorting... Staying, dobra.
No nie no, można założyć.
Dobra.
<laughs> Twój
Ej,
A wioska się nam
kapelusz.
patrz, ty, dziki smok leży.
przyda do czegoś?
No właśnie.
Przyda nam się ta wioska do czegoś?
Nie, nie, zostaw ją. Właśnie, bo to jest, czekaj.
Ała, ała, ała.
Nie mam, a nie mam wody. Czekaj, chodź tutaj.
Daj wodę, daj wodę.
No.
Au.
Dobra.
Dobra, chłopaki, tutaj leżał smok, ja go zebrałem. Mam czaszkę.
Okej. Dobra, to niech Queen zostanie.
To była trójka.
Lepiej. Tak nazywam ją Queen.
Chłopaki, widzę coś chyba tutaj się dzieje.
Coś się dzieje? Co jest?
No, nie widzisz?
Czekaj, ale co jest?
Chodź się.
No bo ta wioska nie była... A w tej wiosce przecież był ten typek. Dobra, bijemy, dawajcie, bierzemy go, bierzemy go. On nie może tam iść, bo tam jest mój smok. Dobra, bijemy go.
Już?
O, już?
To tak szybko.
Się zbugowało.
Ja nie zbieraj go jego.
Dobra, zbieraj go. I co? I jest? Jest jajko?
Mam jajko.
Masz? Tak?
No.
Dobra.
Przy okazji Jeki, słuchaj, postanowiłem coś.
Jest. No.
Jako już wiesz, ja teraz mam innego smoka, że ja mam innego smoka i tak dalej.
No, no, no. O, dzięki. Dobra, no to...
Może miejmy po prostu, ty masz takie z tego łuski, to zbieramy ci jeszcze całą zbroję. My też dozbieramy taką zbroję.
Trzeba będzie jeszcze parę tych smoków pozabijać, żeby właśnie...
No. A Karpikowi też się ogarnia smoka potem.
No.
Nic nie potrzebuję. Co wy, bo byście zwierzęta ujeżdżali. Ała, to
Ale
Dobra, to co?
jest przyszłość.
też dla łusek. Ja bym jeszcze poeksplorował tą wioskę właśnie, no bo jakby ona
Przeszukamy?
Ja bym je spalił.
była przecież zamieszkana, a teraz nie ma tutaj nic.
Dalej jest, ale...
Może ją spalimy.
No właśnie chyba nie jest, nie do końca.
Będzie ciepło. Nie no, patrz. Zbychu mieszka dalej.
Nie wiem, co to jest, tak szczerze i chyba nie chcę wiedzieć.
Nie no, to Zbyszek. Leż go. On się chce przytulić.
Tutaj jest, Jezu, jak dużo siana tutaj jest.
Ty tego nie zbierałeś? Ja go zebrałem już.
Nie, ja jeszcze nie zbierałem. Dużo siana tutaj jest.
Dawaj tutaj. Kradniemy.
No, trzeba kraść. Ja nie wiem, czemu oni tak...
Resztę, czego nie weźmiemy, to spalimy.
Czemu oni to wszystko zostawili?
Ach, u nas w Krakowie to tak też robiliśmy, jak byliśmy bogaci.
Dobra, czekaj.
Jednym zostawialiśmy.
Jeszcze do tego wejdę. O, ale fajny dom.
Te poprzednie wioskę paliliśmy.
Nie paliliśmy żadnych wiosek, kurna. Jest jakaś książka.
To
Czekaj, to ja... Daj mi tą książkę, czekaj, bo ja to...
masz i się nie zesraj. I są rzeczy jakieś, itemy przydadzą się.
Dobra.
Dobra, 6 staków pochodni trzeba wywalić.
Ej, tutaj jest coś napisane. Lisku, Lisku, gdzie jesteś?
Do czarnego, dużego budynku też tam pójdę.
Dobra.
No ty też. O, hej.
To SMS telegigantyczne.
Au.
Coś jest za tobą.
On włączył.
Co tu było? Dobra, chodź, bo znalazłem jakąś taką książkę i chcę ją przeczytać.
Dawajcie, jedźcie.
No tak, to się...
Obóz zostaje przeniesiony do obozu testowego Alfa oraz wykopalisk zostają tam przeniesione również wszystkie zasoby. Trzeba tam się zgłosić do zameldowania. Niedługo szef będzie zadowolony.
Nie wiem, kto to pisał, ale raczej podstawówki nie skończył. W każdym razie...
Nie no.
No to nie wiem.
Ale to szef. Trzeba tam pojechać do szefa.
Dobra, trzeba się zameldować, chodźcie. A nie, czekaj. Czekaj, to są ci źli, to jednak chyba nie.
No właśnie, bo to szef.
Gdzie jest obóz alfa? Znaczy...
Też są źli.
No...
Nawet nie wiemy, gdzie są...
Gdzie jest obóz alfa?
Gdzie jest jakikolwiek obóz, a ty mi mówisz o jakimś jednym konkretnym.
No
Chłopie.
Nie wiem, wygooglajmy.
właśnie.
Gdzie chyba na mózgi z małpą pozamieniałeś.
Okej, alfa to są chyba jakieś takie najważniejsze rzeczy. Czyli tam, gdzie są te wykopaliska.
A?
No, alfa to jest grecka...
Nie wydaje mi się, że alfa to oznacza.
No, co ty nie powiesz?
Litera.
No, pierwsza ta... Zero alfabetu chyba. Nie bicie.
Tak samo jak Sigma, Epsilon, Gamma, Gamma Korea, polecam serdecznie.
Skąd ty znasz grecki?
Ten sam grecki mówiłem.
No, uczyliśmy się. W takich bardziej rozwiniętych grodach się uczy różnych
No bo wy to tacy wiecie.
rzeczy, wiesz?
Co to nauka?
Bo wy tu pracujecie nie wiadomo gdzie. Ja to byłem w Krakowie.
Dobra, czyli trzeba znaleźć jakiś obóz alfa.
Typie byłeś.
Teraz pytanie, co to jest ten obóz
Tam jesteś alfa.
A po co to wszystko znajdować?
alfa?
Jezus Maria.
Taki obóz.
Bo to są ci źli, ci, którzy chcieli nas zabić.
Ktoś nas chciał.
Chcieli nas zabić, no i...
I no faktycznie, to ten kamyk, nie?
No właśnie.
Znaczy, no tak, no to sprawdza, że trochę słabe i tak dalej, trzeba ich dorwać, złapać, coś tam.
No nie no, on się wydawał miły chłopczyk.
Ale to może, wiecie, na spokojnie, w sensie jesteśmy w wiosce, nic nam nie grozi.
Ale on się wydawał miły chłopiec.
Wrócimy na spokojnie do domu, wyklujemy smoka, ogarniemy jeszcze parę rzeczy.
No.
Na spokojnie wszystko idzie ogarnąć.
Nie no, to trzeba szybko. To musi być nieodpowiedzialna, szybka decyzja.
Dobra, to chodźcie, wracamy. Nie pamiętam, gdzie był mój smok, chyba tam.
Tak, ja jeszcze trochę sianka kradnę.
Czekaj, bo ja jeszcze kradnę i...
No dobra. Łoś!
Cicho, a sianko jeszcze jest potrzebne. I emerald.
Łos! Dobra, biję łosia. A łoś mnie bije.
W ogóle, słuchajcie, znalazłem dużo manuskryptów, nie? I słuchajcie, przeczytałem takie coś, że są podobno jakieś wróżki.
Wróżki.
Okej, wróżka zębuszka.
Nie, ale serio, wróżki jakieś i można z nich coś jakby dostać.
No, wróżki.
Można je uwięzić, pewnie. Wszystko da się uwięzić tak naprawdę.
Uwięzić. No ty bezbożniku.
No i może będą z tego jakieś korzyści.
Ty byś zwierzątka biedne. Biedne zwierzątka mamy więzić, tak?
Tak.
Brutalu ty. Że ciebie będziemy więzić, lisem jesteś, de facto.
Ej, dobry pomysł. Dobra, widzowie, to
Dobra, gdzie jesteście?
Dobra, to idziemy do bazy.
my wracamy do domu po prostu. Żyjecie tam?
Tak, no
Dobra.
Prawie.
jakbyśmy nie żyli, to byśmy się nie odpowiedzieli.
No, dlatego się pytam.
O.
Dobra.
O.
Ty sobie siedź, Queen, i no, tak.
Się połamałem.
Mam coś dla ciebie, możesz sobie zjeść, proszę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jak się wykluwa tego twojego smoka? Masz to u siebie tam, w tej książeczce?
Z tego co przeczytałem, to chyba jakoś pod wodą.
Pod wodą? No dobra.
A ja idę ogarnąć żarcie.
Okej.
Dużo żarełka.
Okej, let's go.
Dobra, ja odkładam te wszystkie książki, bo ten... Ice Dragons...
To wy tam poogarniajcie te rzeczy, a ja się zajmę swoimi.
No dobra. Trole, gorgony...
Jaki jest trochę trolem?
Ej, słuchajcie, no?
No.
Znalazłem też jakichś takich, nie wiem, nieumarłych, coś w tym stylu. W sensie, że umarlaków, które jakby żyją, wiecie, o co chodzi.
Aha.
Jest na przykład nieumarły.
Chyba to takie coś, co widzieliśmy, nie?
Jestem
O to
A, to takie, co wyszło
na przykład
chodzi.
z tego takiego czarnego budynku?
nieumarły.
No, to jest to.
Aha.
Trzeba tam będzie pójść, bo to jest chyba opisane jako, to jest opisane jako jakiś taki dungeon.
Ja nie wiem,
I jeszcze, słuchajcie, upewniłem się na temat tych wróżek.
No.
no.
Jest. Są wróżki. I można z nich zdobyć pixie dusta. Nawet jednego znalazłem w tamtych skrzynkach.
Okej.
I z niego można zrobić jakąś ambrozję, to się chyba nazywa.
Ej, to daje nieśmiertelność.
Postawiliśmy jednocześnie. Dobra, to ja idę po wodę. O! Jest, robi się chyba.
Ty, ta woda się zamroziła.
Tak? To pewnie to jajko ma takie minusowe temperatury.
Robi się. Kręci się.
To tak jak moje w sumie. Widzisz, będziesz miała siostrę, dziadka, nie wiem. No to dobra, to ja pójdę po tą paszę. Dobra, gdzie... O, tutaj jest.
Gdzie jest smok?
Lisa już...
Tak, jest ta Dragon Mill.
Jaki smok? Pokaż tego smoka.
No, skąd...
<laughs>
<laughs> Ła, to mnie bije! Jezus Maria.
2,000 years later.
Lisku, co mówiłeś? Wykluł się?
Wykluł się.
Jest.
Tylko nie wiem, dlaczego zaczął ktoś strzelać.
Trochę nam domek zamroził.
<laughs> Faktycznie. Co, karm go tą paszą. Tylko może tak bardziej tutaj gdzieś, faktycznie.
Bardzo tak.
I bez kitu, bo on taki trochę zimny jest ten smok. Trzeba go ogrzać.
No kurwa.
Masz torcze. Masz od wujka torcze trochę.
Myślę, że już możesz na nim jeździć.
Tak rośnie.
Ale myślę, że już nie mogę.
I patrz, nauczyłem się nowej umiejętności.
Jest! Możesz na nim jeździć. No co ty? Karpik. Jest! Masz smoka.
Jak się tym lata?
Nie wiem, spróbuj tak go do góry, jakby skoczyć nim.
Myślę, że była SD.
Shit. Zobacz, mamy bardzo dużo srebra, mamy bardzo dużo żelaza.
Nie przesadzasz?
Może z tego się uda zrobić.
No to spróbuję coś zrobić z tego srebra. Ale nie wiem.
We need cook.
No dałoby się, tylko że z bloków.
A to bogato widzę.
Możemy zobaczyć, ile nam z tego wyjdzie.
6 bloków.
Ojej.
A ile nam brakuje?
A zobaczę, ile nam wejdzie z...
To nawet na dwie jednakowe części nam nie starczy.
To. Karpik, idź do jaskini.
To widzowie, my teraz tak pomiędzy odcinkami pobijemy się pewnie ze smokami, no a w następnym odcinku pewnie pójdziemy właśnie do tego, będziemy szukać obozu alfa. No, papa. Pa.